Ho, ho! Witajcie, moi drodzy! Czy byliście grzeczni w tym roku i w trakcie lockdownu jeździliście tylko na trenażerach, a nie na dworze na rowerze? No dobra, wiem, że nie. Ale i tak przygotowałem dla Was worek świątecznych pomysłów na prezent dla rowerzysty. Jak co roku worek Świętego Mikołaja jest pełen ciekawych inspiracji prezentowych. Zobaczmy, co kryje tym razem. Na początek Bontrager BITS Integrated MTB Tool, czyli bardzo fajny gadżet dla zaawansowanych riderów, którzy lubią mieć w swoim rowerze porządek i wszystko ukryte, a nie gdzieś tam telepiące się w kieszeniach czy w plecaku. To jest zestaw narzędzi, który montuje się wewnątrz rury sterowej widelca czy też amortyzatora i znajduje się w nim narzędzie multitool, czyli dziewięciofunkcyjny scyzoryk rowerowy, plus skuwacz do łańcucha oraz miejsce na przechowywanie spinki do łańcucha. Dzięki temu, mając takiego MTB Toola, mamy porządek w swoim rowerze, wszystko spakowane w niewidocznych miejscach, a narzędziownik nie będzie nam się majtał po kieszeniach czy po plecaku. Kolejna inspiracja na prezent to komputerek rowerowy Bryton Rider 320, czyli po prostu komputer rowerowy z GPS-em, w pełni funkcjonalne narzędzie treningowe, które łączy się z miernikami mocy, czujnikami kadencji prędkości oraz czujnikami tętna. Jednym słowem ma takie wszystkie potrzebne cechy, żeby pomagać nam w takim treningu rowerowym. Dodatkowo oczywiście działa z aplikacjami typu Strava, Training Peaks i innymi najpopularniejszymi aplikacjami treningowymi. Dzięki temu komputerkowi możemy też połączyć się z telefonem oraz mieć wszystkie powiadomienia typu SMS-y właśnie na ekranie Brytona i to wszystko sprawia, że mamy do czynienia z fajnym urządzeniem, które po prostu będzie służyło każdemu zaawansowanemu rowerzyście w każdym treningu. Kolejny prezent to coś znacznie większego. Wyciągamy. Kask Giant Rail SX, czyli model do agresywnego MTB z taką typową konstrukcją dla właśnie takich agresywniejszych dyscyplin kolarstwa górskiego. Ma oczywiście daszek, który jest regulowany, podnoszony ku górze, bądź można go też obniżyć ku dołowi. Wszystko po to, żeby go dostosować do panujących warunków oświetleniowych oraz do tego, jak szerokie pole widzenia chcemy mieć. Oprócz tego ma bardzo fajny patent system MIPS, który zwiększa nasze bezpieczeństwo podczas upadku. Oczywiście pełna regulacja pasków, regulacja obwodu, takie standardowe sprawy. No i jeszcze jedna kwestia, mamy tutaj specjalne mocowanie na gogle, także to jest takie jakby podkreślenie tego, że to model do naprawdę mocnego zjeżdżania, bo osoby, które lubią ostro zjeżdżać z górki, często zamiast okularów właśnie wybierają gogle. Co my tu mamy następnego? O, znowu bezpieczny prezent. Słuchawki Aftershokz Aeropex. Jest to bezprzewodowy model słuchawek, które wykorzystują technologię przewodnictwa kostnego. Jest to tak naprawdę najbezpieczniejsza opcja słuchania muzyki na rowerze, ponieważ je zakłada się na głowę w taki sposób, że nie zasłaniają nam otworów w uszach. Dzięki temu słyszymy muzykę oraz słyszymy doskonale to, co dzieje się wokół nas, także w ruchu ulicznym jest to chyba najlepsza opcja do słuchania muzyki na rowerze. One łączą się z naszym telefonem bądź innym urządzeniem typu MP3 za pomocą Bluetootha.
Także dzięki tym słuchawkom możemy również odbierać i wykonywać połączenia za pomocą telefonu. Mieliśmy okazję testować ten model, a jego recenzję znajdziecie na portalu bikeworld.pl, a dodatkowo w tym sezonie Mikołaj Święty przygotował dla Was rabat na ten produkt. Więcej szczegółów na ten temat znajdziecie w opisie filmu poniżej. Czas na kolejną inspirację, a jest nią nerka rowerowa z bukłakiem Thule Rail Hip Pack 4 litry, montowana na pasie torba, która mieści najpotrzebniejsze rzeczy na każdą wyprawę rowerową. Znajdziemy tutaj oczywiście wbudowany bukłak z rurką, przegródkę na smartfon, miejsce na jakieś jedzenie, najpotrzebniejsze narzędzia czy dętkę rowerową. Jednym słowem wszystko to, co sprawdzi się i przyda się podczas jednodniowej wycieczki. A ogromną zaletą tego produktu jest fakt, że on totalnie nie krępuje ruchów, montuje się go bardzo wygodnie na pasie i podczas jakiejś agresywniejszej jazdy w terenie jest to doskonała alternatywa dla plecaka rowerowego z bukłakiem. A dodatkowo warto jeszcze dodać, że Thule ma w ofercie też inne rozmiary, mniejsze torby hip pack, także warto sprawdzić ich ofertę, bo to naprawdę godny polecenia prezent dla agresywnych riderów MTB. Kolejną propozycją są kremy na otarcia Chamois Butt'r, czyli bardzo fajna propozycja do smarowania pośladków dla kolarzy, którzy jeżdżą długie dystanse albo trenują na trenażerze, albo jeżdżą w terenie, czyli wszędzie tam, gdzie pupa jest mocno narażona na otarcia od siodełka. To jest produkt z bardzo długim rynkowym stażem, numer 1 w USA. No i występuje w dwóch opcjach pakowania, takiej dużej tubie, która przydaje się podczas codziennego użytkowania, ale również w takich małych saszetkach jednorazowych, które są idealną propozycją na jakieś zgrupowania, zawody, czy nawet żeby wziąć sobie taką saszetkę do kieszonki i posmarować pośladki w trakcie długiego dystansu, bo jeżeli jesteśmy ultrasami i atakujemy jakieś 200, 300, 400 km, to to naprawdę znacznie podniesie komfort naszej jazdy. Zresztą to podnosi komfort każdej jazdy i tak naprawdę osoby, które chociaż raz spróbują takich specjalnych kremów, raczej z nimi się już nigdy nie rozstają. No i warto jeszcze dodać, że Chamois Butt'r występuje w trzech opcjach. Klasycznej Original, taki produkt, który na rynku jest już bardzo wiele lat, ale również w wersji Hair dla kobiet oraz w wersji Eurostyle, która ma dodatkowo mentol i zapewnia dodatkowe jakby takie uczucie chłodzenia. Sprawdza się w trakcie upalnych dni. Nasz worek powoli pustoszeje, ale jest tu jeszcze kilka ciekawych prezentów, między innymi ten, czyli folie ochronne AMS. All Mountain Style to jest hiszpańska firma, która jest takim liderem, jeżeli chodzi o naklejki ochronne na ramę i nie tylko, bo są też naklejki na widelec i inne elementy roweru. No i to jest naprawdę lider, jeżeli chodzi o tego typu produkty. To jest specjalna kompozycja, która nie dość, że jest bardzo plastyczna, łatwo nakleić ją na takie zagięte elementy roweru, a jednocześnie zapewnia świetną ochronę przed jakimiś kamieniami czy uderzeniami łańcucha. Jednym słowem, po prostu obowiązkowa rzecz dla osób, które dużo jeżdżą w terenie i narażają swój rower na zniszczenie. A dodatkowo produkty AMS występują w wielu ciekawych wzorach, choćby ten camo. To przecież świetny gadżet, jeżeli chodzi również o dopracowanie designerskie naszego roweru, dlatego warto rozważyć taką folię jako interesującą inspirację dla prezent dla rowerzysty.
Szukamy dalej. Tym razem lampka rowerowa Meilan X5. Bardzo fajny produkt dla rowerzystów miejskich, ponieważ to produkt, który nie tylko pełni funkcję typowej lampki tylnej, ale ma również światło stopu czy wbudowane kierunkowskazy. Do tego wszystko obsługuje się za pomocą zdalnego, bezprzewodowego przycisku sterowanego z poziomu kierownicy. To jest bardzo popularny produkt dla rowerzystów miejskich, może nieco zbyt duży do sportowej, treningowej jazdy, ale dla osób, które commutingowo poruszają się rowerem po mieście, interesujący pomysł na świąteczny prezent rowerowy. Lampkę Meilan X5 montuje się na sztycy, a ładuje się ją za pomocą kabla USB. Mam wrażenie, że w tym roku nasz magiczny worek nie ma dna, bo wydaje mi się, że znowu się powiększył, a wyciągam z niego naprawdę potężny prezent, czyli zestaw rowerowej chemii ELube. To jest polska firma, która specjalizuje się w produktach chemii rowerowej i ma w swojej ofercie różne zestawy z różnymi produktami chemicznymi do roweru. Akurat to jest taka duża walizka, gdzie mamy zarówno preparat do czyszczenia napędu, różne smary do łańcuchów, do łożysk, do amortyzatora. I tak naprawdę w zależności od potrzeb każdy znajdzie dla siebie tam fajną opcję na prezent odpowiedniej wielkości do jakby zaawansowania danego rowerzysty. No i niewątpliwie to jest fajny pomysł na prezent, bo nie w tej porze roku, kiedy właśnie się znajdujemy, kiedy jest zimno, dużo błota, brudu, a potem soli, śniegu na szosach, jezdniach oraz ścieżkach, no to tak naprawdę rower wymaga szczególnej opieki, a polska firma ELube, będąc specjalistą od smarów, może nam ją kompleksowo zapewnić. Czadów jednak nie ma, bo tym razem to ostatni prezent, ale nie byle jaki. Sakwa podsiodłowa marki Roswheel, produkt, który idealnie wpisuje się w takie jakby modne obecnie podróżowanie w stylu bikepackingowym na lekko. Taką sakwę montuje się bezpośrednio do sztycy oraz siodła i mieści ona 10 litrów bagażu. To jest taki idealny rozmiar na to, żeby zapakować najpotrzebniejsze rzeczy i po prostu ruszyć w wymarzoną wyprawę rowerową przed siebie, bez martwienia się o to, czy mamy miejsce na sakwę, czy mamy bagażnik w rowerze, czy możemy go tam zamontować, bo to po prostu montuje się do każdego roweru i jest ona kompatybilna z każdym typem rowerów. Jest oczywiście wykonana z wodoodpornego materiału oraz ma bezpieczne odblaskowe wstawki. I to fajny pomysł na prezent dla rowerzysty, który chciałby w nadchodzącym sezonie po prostu ruszyć na wyprawę w nieznaną, prawdziwą, romantyczną wycieczkę bikepackingową na rowerze. Roswheel ogólnie jest specjalistą od różnego rodzaju toreb rowerowych, także niekoniecznie bikepacking, może jakaś inna sakwa. Sprawdźcie koniecznie ich stronę w poszukiwaniu ewentualnie innych inspiracji prezentowych. Podobnie jak warto odwiedzić strony internetowe wszystkich producentów, których pomysły na świąteczne prezenty dzisiaj pokazywaliśmy, bo naprawdę w ofertach tych firm jest mnóstwo genialnych, fajnych gadżetów dla rowerzystów. Mam nadzieję, że nasze pomysły Ci się podobały. Jeżeli tak, koniecznie zostaw kciuka w górze, a żeby być na bieżąco z takimi treściami, zostaw suba. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Wesołych świąt!